Hej, cześć, siemanko, z tej strony KwadratowyPorucznik, a to kolejny odcinek z rajdu w Hurtworldzie. Dziś po raz kolejny ze mną ekipa Amber, przywitajcie się, chłopaki.
Yo.
Siema.
Dobra, i będziemy dziś rajdować bazę na zimie. Zaczynamy od takiej właśnie bazy, włączcie to ognisko, bo mi zimno. Czyli co, mówicie, że przy samym blisko ziemi na środku, no dobra. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo tutaj jest totem i to jest główny totem od bazy, tam są skrzynki. Co tu teraz plantował? No to połóż, okej, to połóż, to połóż.
Niżej dałem.
A to tak, przy samej ziemi, o panie, to takiej techniki to...
No.
Wtedy wyjebie całe.
No to zaraz cała baza w ogóle wybuchnie, góra runie. Dobra, pięknie.
Maszynę wyjebało nawet.
Maszynę wyjeb.
No to niedobrze.
To jest to.
3D to... Dużo tłuszczu, żelaza. Tu jest puste? Puste.
To.
Dajcie sobie odrodzenie w tym totemie, dajcie sobie odrodzenie w tym totemie.
Nas.
Bo nie, bo lag był, wiesz?
Czego nie mogę? O, skrzynki.
3D to było.
3D to, 3D to. Także CK za 3D to i ponad tak tłuszczu.
Ja wiedziałem, co sadzić.
No, dobra, gitara. Coś mieli w środku jeszcze?
No, jakieś śmieci.
Wątpię.
No tak, śmieci to. Bo tu jeszcze skrzynka była jedna, nie? O nie, tu jeszcze mieli skrzynki. No, koło jakieś.
Ja to zlutowałem, już nic nie było.
No, nic nie było. Dobra. Widzimy się przy kolejnej bazie. Dobra, jesteśmy po przerwie. Mamy kolejną bazę.
Tepnij mnie. Bo syndyka wysadziłem.
Kto?
Ty.
To wypadł stąd wszyscy. Syndyk ma C4? Rzuć.
O, jedzenie jeszcze jest.
Mogłem bliżej tego, to i by garażówki jebły. Dobra, zobaczymy.
Tak jebnią chyba te drzwi, tak mi się zdaje.
Wiesz co, nie wiem, chyba... Nie, do tego.
Nie, nie, nie. Są skrzynki, ale czy to tym.
Jakaś skóra. Owrągi. Jakiś tam beton. O, mamy drzwi do A. O, mają pojazdy. Tam chyba są drzwi do totemu otwarte. Do skrzynek i do totemu, weźcie tym. Suń się.
O, git. Stara kurtka.
No. Kogo to jest? Murzyn. No dobra, easy.
Murzyn, murzyn.
Baza zrajdowana na 1 C4, sobie myślałem, że to na więcej pójdzie. Jakaś amunicja, klucz do pojazdu, słabe itemki, ale co tam. Coś tu jeszcze było?
No a duże ma, kurde.
A weźcie zobaczcie auta. Czy może coś w autach mają? Jakie auta w ogóle mają? 1100? 1100? No ładne autko.
1100.
A to?
Czekaj, czekaj, przesuń się. Bo tu ma ten schowek duży.
Gdzie?
Nie, dobra, nie ma. Nie, nie, nic. Auto, że ma schowek duży.
A, no to wiesz, to zauważyłem. 1100? Nie, to jest 800. Słabo. To lepsze auto to jest 800, to lipa.
Ty mogliby na garaż jebnąć, by od razu pierwszy.
No to i tak, tak, że przecież poszło na ten, na jedno. Dobra, widzimy się przy kolejnej bazie. Jesteśmy przy kolejnej bazie, ekipa nam się lekko wykruszyła. Ale co tam, my rajdujemy. Dobra, daję mi ceki i lecimy z tym tematem. Dam sobie. Tu jest. Aha, dobra, tu rzuciłeś. Ja tu gdzieś totem widziałem, wiesz?
Spoko.
Tu i teraz czekaj, tak na logikę, jakbym tutaj, jakbyśmy tu... No to przez ścianę, no przejdziemy przez ścianę, tak? Tak, przejdziemy przez ścianę, dobra. No to... Młotek na jeszcze sobie jeszcze dam, żeby było gdzieś jest idealnie. Wysokie fundamenty, bardzo wysokie fundamenty. Dobra. Zobaczymy, co to z tego w ogóle wyniknie.
Poszło.
O, odrodzenie sobie tu zrób. Ja powiem tylko tyle. To są tak wysokie fundamenty, że ja tutaj ledwo chodzę.
No postaw fundament. No.
I teraz patrz, z automatu mamy kolejne dwa totemy.
<laughs> Dialog.
Ponku. Dobra, teraz szukamy ostatniego totemu. Co tu jest? Tu nic nie ma. Tu może być totem, ale nie, nie ma totemu. Czyli taka sytuacja. Postawił nas w takiej sytuacji. Dosyć, dosyć trudnej.
Ale ja bym tutaj tak tutaj położył na drzwi i tyle w temacie. Bo to drzwi wysadzi. To nie wiem, czy tam dalej są drzwi w sumie. <laughs> Pójdziemy na drzwi?
No tutaj na pewno jakieś będą, co tymi. 100%.
No to raz się żyje, najwyżej pójdziemy po ceka, no trudno. Masz tam odrodzenie? Odrodzenie? W razie czego?
Tak, tak.
Aj, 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 aj. Drzwi, tu jest skrzynka jakaś. O, tutaj jest dwór, także. To tu był totem? Nie. Tu jest dwór. Tu jest metalowa skrzynka i tu będą mieli raczej totem. Tylko w sumie myśmy to mogli po fundamencie uderzać, ale dobra. Dobra, ja tu robię cięcie.
No właśnie.
Dobra, jesteśmy, mamy już ceki. Teraz jeszcze się... Czekaj, a sufit? Nie, to sufit mamy po prostu podwójnie zrobiony. Dobra, próbujemy, zrobimy nisko. O, w sumie mogłem jeszcze niżej. Dobra, niech będzie. Zobaczymy.
Może nas to nie wykurwi.
Nie, nie powinno. Ale fundament zniszczy, nie? Także... O, zginąłem. Wybuchła ściana?
Wyjebało ścianę, wyjebało ścianę.
To leź tam, leź tam, leź tam. Ja się tu odrodzę.
Dwa schowki. A tu jest gówno. Później są następne drzwi.
Tu jest totem, tu jest totem.
Piec do przepalenia. To co, jebiemy ten totem?
No, tutaj w sumie dużo nie mieli, na serio. No wypadałoby, nie?
11 bursztynu.
A co składali? Beton, beton składali.
Beton.
No nie no, przydałoby się tutaj ten totem wziąć, bo to totem bierzemy?
Tak, musimy się kurwa bawić.
Dobra, nie będziemy się tu patyczkować w sumie, ale czekaj, wyjdź. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Ale że ja tego totemu tu w tym nie widziałem. Idę totemu się zautoryzować, ja coś luknę. Nie, no tutaj totemu nie było widać, faktycznie postawili go dobrze. Dobra, jest maszyna.
Maszynka. 2 deto.
Czym? To 2D to amunicja.
W skrzynce.
Kurtki. Po co im tyle kurtek?
Nice. A nam się kurwa odrobiło chyba troszkę.
Totem o nazwie Zima, ale nie wiem, główna baza. O, patrz. Patrz, co jest w tych skrzynkach. Patrz tutaj. Ja nie będę brał, tylko piece zabiorę. W piecach było żelazo.
O kurwa. Czemu nie będziesz brał? Ja to biorę.
No tak, bierz, bierz, tylko mówię, że nie będę tego brał, bo żebyś ty zobaczył, nie? Tam raczej nic nie było, tam jakiś tunel. Dobra. Dobra, także to tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku.